I dzień dobry, dzień dobry w sobotę dziewiętnastego lipca. No my już właśnie opuściliśmy Tomaszów Lubelski i wracamy powoli do Krakowa. Tutaj nie wiem, czy pamiętacie, parę dni temu byliśmy w Józefowie, mówiłem, że to Dino otwiera. Teraz właśnie wracamy, to wstąpimy sobie do niego. No, przyznam się, trochę, trochę się rozczarowałem. Myślałem, że takie bardziej polskie marki będą niedostępne gdzie indziej. Ta globalna sieciówka taka. Może tam kilka coś tam nowości, ale to co wszędzie. Szkoda, bo to jest sieć polskich sklepów, to myślałem, że tak będzie bardziej te polskie marki promowane. Ale może sobie za dużo wyobrażałem, nie? Może to moja wina. Także ten sklep jak sklep, no dobrze, że polski, nie? No i my tutaj tankujemy na Orlenie. Oczywiście i hot dog. Dla Agnieszki czy dla Patrysia?
Dla Patrysia.
Nie wiem. Dla Patrysia hot dog, aha. No to proszę, dla ciebie jaki uśmiechnięty hot dog. No i my sobie tutaj zrobiliśmy nieoczekiwaną przerwę w Tarnogrodzie, bo, bo nożyczki są w centrum miasteczka.
A dlaczego?
No bo jest w herbie Tarnogrodu, są nożyczki. Tutaj też, tutaj też jest muzeum nożyczek, no ale już nie mamy czasu na to.
Ale dzisiaj zamknięte chyba.
No także tak. Tu jest jeszcze kilka innych rzeczy wartych uwagi, ale te nożyczki nas najbardziej zafrapowały. No a tutaj natknęliśmy się na taki oto pomnik ciekawy. Tarnogród, stolica teatrów wiejskich. No. Tak powolutku sobie zobaczymy ryneczek. Tam jest ta fontanna. Tu jest polska flaga. Tam jest pomnik naszego papieża Jana Pawła drugiego. No i tak to wygląda. No i tutaj właśnie mamy pomnik naszego papieża Jana Pawła drugiego. Tutaj mamy sentencję. Bogu dziękujcie, ducha nie gaście. No i powiem wam, że w takich małych miejscowościach właśnie tak najbardziej czuć Polskę. Takie polskie klimaty. Nie Warszawa, nie Wrocław, nie Kraków nawet, nie inne sprawy, tylko, tylko takie Józefowy, takie Tarnogrody i inne. Tu jest Polska właśnie. A, widzicie tablica ogłoszeń, jakie fajne rzeczy. Dzień miodu i pieroga. No nie będzie racji. Naprawdę fajniejsze jest to niż jakieś tam festiwale kultury żydowskiej. A tutaj z kolei mamy właśnie Tarnogród wczoraj i dziś. I tutaj mamy herb Tarnogrodu z nożyczkami.
No i my już prawie, że w Krakowie, ale jeszcze nie, ale przystanek na McDonalda. Bardzo ciepło jest, jak jechaliśmy, wyjeżdżaliśmy z Tomaszowa, było tam dziewiętnaście stopni, tam jest chłodno. Tu jest jakieś dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem. Taka anomalia. Tutaj nam weszło nasze zamówienie. Agnieszka tu składa Patrysiowi jakąś zabawkę.
Ładno, ale coś to mi się nie zgadza.
Dobra, zaraz jem, a Patryś ma frytki. Cały tydzień, że się zdrowo odżywiał, nie? No to teraz trzeba, nie mógł się doczekać.
No my już przyjechaliśmy do Krakowa. Ja jestem na plantach krakowskich. Chłopaków odwiozłam do domu i idę na spotkanie z moimi koleżankami z medycznego studium. Bo po liceum chodziłam do medycznego studium. Tam kończyłam instruktor higieny. No i mam koleżanki z Sanepidu, ale oczywiście poza Krakowem. Także z Krakowa byłam tylko ja, reszta była dziewczyn spoza Krakowa. I my tak się po prostu raz do roku, raz na dwa lata spotykamy w Krakowie. One sobie powspominać, pozwiedzać Kraków, poodwiedzać miejsca, w których były. No i ja z nimi się spotkam, bo ta znajomość trwa już lata. Także się cieszę. No teraz inicjatorką trochę byłam ja, bo przyjechałam tutaj do Krakowa, zaproponowałam, dziewczyny szybko się tu zmobilizowały. No i dzisiaj właśnie jest spotkanie. Także idę, idę na to spotkanko. No chłopaki już odpoczywają po podróży w domu. No i tutaj spotykam się z koleżankami i tutaj mamy takie sprawy.
No my już wróciliśmy do Krakowa. Agnieszka tam pojechała na spotkanie z koleżankami. A my z Patrysiem jeszcze wyszliśmy na spacerek. Patryś oczywiście je loda Oreo jakiegoś tam, no mamy jakąś wodę. Patryś stroił Spidermana. A idziemy na plac zabaw tak swoją drogą, patrzcie. Bo chusteczki też wziąłem, nie? Żeby go tam wytrzeć, bo zapomniałem z domu. Co teraz sobie chusteczkę odświeżającą o zapachu gumy balonowej. Człowiek tak przyjedzie z takiej Irlandii, kurczę, i się dziwi, nie? Że takie rzeczy. No my już byliśmy na tym placu zabaw, teraz Patryś tutaj sobie ćwiczy. Proszę, daje radę. No. No i teraz tutaj jesteśmy na placu zabaw. Były tu dzieci przed chwilą, ale już trochę poszły. O, to jest ten plac zabaw właśnie.
O, tutaj proszę, jak się Patryk spina już na tą konstrukcję. No już zmęczony trochę, wcześniej on wychodził bez niczego. <laughs> Teraz już któreś to jego podejście. No ale jest. Zaraz tam się wciągnie.
No ja już wracam z tego spotkania, nie nagrywałam, bo dziewczyny się nie nagrywają. E, także tutaj rynek krakowski wieczorową porą. Proszę bardzo, wracam. No i do zobaczenia jutro. Pozdrawiamy wszystkim. Pa, pa!